Witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, yy, dzisiaj, na, yy, dzisiaj po niestety mojej długiej przerwie nagrywamy nową grę pod tytułem Mobile Repair, która się oczywiście zajmuje naprawieniem telefonu, słuchajcie. Tutaj poprawię kamerę, o. Więc słuchajcie, tak. Więc yy, jak widzimy, tutaj mamy oczywiście telefon, yy, no ogólnie, słuchajcie, grę testowałem wcześniej, słuchajcie, yy, no i co powiem, no gra jest bardzo fajna, polecam wam ją w, wszystkim, także to może przejdziemy do, znaczy może, może opowiem wam o tej grze, słuchajcie. To jest gra, która się po prostu, która się po prostu, po prostu się zajmuje naprawianiem telefonu. Mamy taki swój własny, jak widzicie tutaj, serwis, no i mamy się nim zająć. Takie tutaj mamy, widzicie, biurko mamy. Po prostu jest to serwis telefonowy. Tutaj przybliżę, widzicie. O, widzicie, i teraz pozwólcie, że tutaj tylko poprawię kamerę, no i dobrze, to, prze, to przechodzimy do pierwszego telefonu, który będziemy robili. Jest to jakiś, jak widzimy, rozpoznałem, że jest to Samsung. Także jak sami widzicie, no dość ciekawy ten telefon. I jest tutaj dokładnie sto levelów, jeżeli się nie mylę. Yy. Dobra, słuchajcie, zdjęliśmy obudowę, wkładamy nowy cheat, czyli taki nowe, wkładamy nowe, jak, jak widzicie tutaj Wi-Fi, no i po prostu przykręcamy. No oczywiście tutaj w tym pierwszym levelu zbytnio dużo do roboty nie ma. O, widzicie, tutaj mamy <clears throat> ukończony telefon, więc robimy następny. Level complete. Dobrze, idziemy dalej. O, widzicie, tak właśnie wygląda nasza pracownia. O, tutaj, no to już lepszy telefon. Widzimy iPhone. To jest trzynastka prawdopodobnie.
Zdejmujemy znowu obudowę. Widzimy, że obudowa jest troszeczkę inna. Odkręcamy ten cheat, bo jest prawdopodobnie zepsuty. Tutaj siup, kolejny. Gra ciekawa. Chciałem was jeszcze poinformować, że dzisiaj będzie także filmik. O, tutaj nowy cheat wkładamy, że filmik będzie po tym filmiku, o, za około, jak skończę ten filmik za piętnaście minut, to będzie nowy. To, także dzisiaj mamy taki maraton gier. I ogólnie chciałem powiedzieć, że jeszcze dzisiaj bym nagrał pierwszy już taki w, w Vlogmas, bo za, zaczynają się święta, także będzie nowa seria, którą będę nagrał każdy, każdego dnia, no i jeżeli mi się uda, aż do trzydziestego pierwszego grudnia. Także wkładamy telefon, słuchajcie, ten, tego iPhone'a to jest pierwszy level, więc zbytnio tutaj nic do roboty nie mamy, ale widzicie, tak wygląda ukończony telefon. To jest, to jest taki na razie początkowa tej gry wersja, bo to jak widzimy, to kolejny. I z każdym levelem, słuchajcie, jest coraz trudniej, także dobra. Kolejny telefon, musimy go... Najpierw trzeba telefon osuszyć przed, przed wiadomo, przed, żeby tą obudowę zdjąć. Teraz obudowę zdejmujemy i o, jak, jak nie wiem, czy tutaj <laughs> widzicie ten cheat C P U, on jest po prostu zardzewiały. Prawdopodobnie tam się mogła dostać wo-, mogła tam się dostać woda prawdopodobnie, tylko nie wiem, czy zauważyliście, że na, w pierwszych levelach my robimy to samo, po prostu zdejmujemy obudowę telefonu i wyjmujemy stary cheat i wkładamy nową obudowę. No i tak to się prezentuje, potem przykręcamy. Oczywiście, y, my ten serwis potem go, y, rozwiniemy go potem. Obudowa i no właśnie, jeszcze przykręcenie tutaj. Ale zaraz, co to jest? O, teraz. Trzeci telefon mamy skończony, po około dopiero y, będziemy mogli przejść na wyższy poziom po dziesięciu levelach, także No i znowu jest to samo. Tutaj tej marki nie znam, ale jakaś taka dziwna trochę. A, dobra. Nadal osuszamy, słuchajcie. Zdejmujemy obudowę i cheat. Kolejny przerdzewiały, jak, jak widzicie, bo jest cały zniszczony. Tylko martwi mnie to, dlaczego my to robimy, my tutaj ciągle robimy to samo. Mam nadzieję, że po dziesiątym, że po dziesiątym levelu się to zmieni. Nie wiem, czy dajcie w komentarzach znać, czy chcecie kontynuowanie z tej serii o telefonie, czy może nie, bo nie wiem, czy każdego to interesuje. Wkładamy, słuchajcie, i kolejny telefon, to jest chyba chyba... O, widzicie, o, teraz właśnie przeszliśmy do no, yy, do nowego poziomu. I teraz zaraz tutaj powinien... A nie, to, to tutaj to nie, bo to jest ocenienie tej gry, to my tego nie chcemy. Next, nas ten, ten, może coś nowego. O, coś nowego jest z nowym poziomem. Tutaj widzimy, jest coś zupełnie innego, jakiś w ogóle inny telefon i... A, musimy chyba umyć tą łydkę, jak widzicie, no widzimy, że po prostu jest coś nowego. Pokażę może, o, takie coś robimy. O, przybliżę. I jeszcze dzisiaj bym chciał, słuchajcie, nagrać z farminga, by było fajnie. Osuszamy znowu i dajemy... I teraz sprawa... A! Po prostu ten gościu chce, słuchajcie, żebyśmy polakierowali mu telefon. Nie no, to jest, słuchajcie, ciekawe to jest. Na razie tutaj, czyli taka, bym powiedział, dekoracja telefonu. Dobrze, o. Tutaj mamy skończone, dziękuję i teraz trzeba... O, tutaj widzicie, wybrać trzeba naklejki, może tutaj damy tak. Teraz trzeba ją obrobić, czyli po prostu musimy tego w R dwa użyć, żeby ją przykle... O, jest. I telefon zakończony w nowym levelu. Możemy tutaj, jak widzimy, No po prostu jak mówię, że po prostu ta gra jest w takim... Ona się dopiero, słuchajcie, no rozwija. To jest taki no symulator serwisu telefonowego, no to wiecie, to jest dopiero, o, tutaj widzimy, na przykład się znowu powtarza to, to, to samo, więc jak widzę, no jeżeli bym tę grę miał ocenić, no to tak siedem i pół na dziesięć, no bo tam piszę, że po prostu jest gra trzynaście plus, no to już nie dla takich małych dzieci, ale no jak widzimy, gra się dopiero rozwija, więc nagram, słuchajcie. I znowu przykręcamy, to jest ciągle to, to samo, dopiero z nowymi level, dopiero z nowymi levelami się to rozwija. Słuchajcie, to jeszcze po prostu mam taki pomysł, że zrobimy jeszcze trzy telefony i po prostu kończę, słuchajcie. To jest tylko takie po pokazanie. No, ocencie w komentarzach, czy jest gra fajna. O, jak widzimy tutaj coś nowego. Suszarką znowu coś. No to jest taki po prostu serwis, dobra. Zdejmujemy płytkę. Jak widzimy, tu jest już do wyjęcia taki za, to jest chyba karta SIM tutaj do, do wyjęcia. Nie wiem, czy takie, słuchajcie, jestem ciekawy, czy takie same sprzęty mają w serwisie, ale pewnie tak, bo to jest symulator. To wiadomo, że symulatory są przybliżone do prawdziwego życia. Dobra. Siup, skręcamy. Skręcamy. Gra jest z dwa tysiące, znaczy gra jest z tego roku, z marca, słuchajcie. I nie było w niej jeszcze, a słuchajcie, no, update'u. Ono się tak po prostu nazywa, nie, że serwis, no, te, y, serwis telefonowy, dobra. Ostatni, słuchajcie, telefon, znaczy robimy i znowu jakiś iPhone chyba. Dobra, zdejmujemy płytkę teraz tak na szybko. Jest po prostu to samo, nie wiem dlaczego gra nie miała. Dobra, siup tutaj. Wkładamy cheata i dobrze, jest. Gra jest polska, jakby coś.
No i telefon skończony. Level kolejny complete. Wra y, wracamy do nowego punktu. Tutaj tak to wygląda, słuchajcie. Y, jeszcze pokażę w ustawieniach. To jest mobile repair. O kurde, dobra. Y. Także to, no, no to to, słuchajcie, to za piętnaście minut będzie y, kolejny filmik z nowej gry, nie, z, y, nie mogę powiedzieć, jaka będzie następna, to będzie niespodzianka. Także trzymajcie się i pa.